Gry strategiczne raczej nie są najpopularniejszym gatunkiem w przemyśle gier. Nie ma tutaj zbyt wiele akcji, ale strategie wymagają od nas często większego zastanowienia się nad wykonywanymi czynnościami i na pewno dadzą nam ogromną satysfakcję z przechytrzenia innych graczy bądź sztucznej inteligencji. Zaraz przedstawię Ci najlepsze strategie, które wyszły na przestrzeni ostatnich lat i krótko je omówię. Bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia filmu. Grey Goo. Tutaj gracze walczą o przetrwanie, dowodząc jedną z trzech frakcji, dobrze zorientowanych w aspektach obronnych ludzi, wszechstronnie wykształconych uchodźców rasy beta oraz nanobotów znanych jako Goo. W rozgrywce głównie chodzi o zdobywanie surowców, budowanie baz, tworzenie armii. Jest to gra dla prawdziwych strategów lubiących spokojnie zastanowić się nad tym, w jaki sposób najlepiej pokonać wroga. Homeworld Deserts of Kharak. Planeta umiera i starożytny opuszczony statek kosmiczny jest jedyną nadzieją ludzi na przetrwanie. Wcielamy się w rolę naukowca, który kieruje wyprawą, która ma miejsce na pustyni Kharak, w celu odzyskania starożytnego artefaktu, który przyniesie zbawienie naszym ludziom. Sid Meier's Civilization Beyond Earth. Beyond Earth jest to strategia science fiction oparta na formule Civilization. Naszym zadaniem jest skolonizować obcą planetę i stworzyć nową cywilizację w kosmosie. Przeszkadzać nam w tym będą inne frakcje kolonistów, które również mają swoje plany co do tego terytorium. Endless Legend. Strategia turowa osadzona w świecie fantasy przepełnionych magią. Pod nasze władania oddana jest mała społeczność, która pod naszymi rządami ma rozrosnąć się do miana imperium. By tak się stało, musimy dbać o gospodarkę, rozwijać się technologicznie i walczyć z innymi nacjami, których w grze jest całkiem sporo. Europa Universalis 4. Gra rozgrywa się na przestrzeni 300 lat między XV a XVIII wiekiem. Twórcy zadbali o każdy szczegół, który powinieneś wiedzieć o tym okresie, czyli m.in. o ważnych ludziach żyjących w tych czasach, jak np. generałowie, politycy, arystokraci. Podobnie jak poprzednie części, gra jest o polityce i wojnie na szeroką skalę. Total War Rome 2. Jest to jedna z najpopularniejszych serii strategicznych. Wcielamy się tu w przywódcę państwa, np. rzymskiego, by walczyć z innymi państwami o terytoria. Gra rozgrywa się w szerokim okresie czasu, począwszy od powstania Republiki Rzymskiej, czyli od 509 roku przed naszą erą. By dobrze zarządzać państwem, musimy być czujni i najlepiej ufać tylko i wyłącznie samym sobie, gdyż atak może nadejść nawet od domniemanych przyjaciół. XCOM Enemy Unknown. Cywilizacja obcych postanowiła sobie skolonizować naszą planetę, a my musimy jej w tym przeszkodzić, dlatego zakładamy bazę operacyjną, gdzie prowadzimy badania naukowe. Oprócz tego musimy werbować ludzi, no i oczywiście dbać o budżet, no bo przecież wszystko kosztuje. Gdy zajmujemy się elementami strategicznymi, to rozgrywka odbywa się w czasie rzeczywistym, a gdy walczymy z kosmitami, rozgrywka jest turowa.
Company of Heroes 2. Akcja toczy się podczas II wojny światowej, gdzie to Niemcy chcą wprowadzić w życie operację Barbarossa, czyli atak na ZSRR. My wcielamy się w przywódcę oddziałów Armii Czerwonej. Jest to strategia czasu rzeczywistego, gdzie dużą rolę oddano elementom taktycznym. Jest ona podobna do swojej poprzedniczki, jednak dodano tu kilka ulepszeń, np. nasz oddział zachowuje się bardziej inteligentnie na polu bitwy. Ulepszono również mechanikę poruszania się pojazdów. Age of Wonders 3. Jest to trzecia część serii turowych gier strategicznych. Jesteśmy świadkami starcia między Imperium Wspólnoty a Trybunałem Wysokich Elfów. Musimy się oczywiście opowiedzieć po jednej ze stron. Gra oferuje spore mapy, na których można odkrywać nowe lokacje i toczyć starcia. Stellaris. W grze mamy możliwość eksplorować kosmos, napotykać obce rasy, no i będziemy musieli stanąć w obliczu wyzwania związanego z prowadzeniem międzygalaktycznej cywilizacji przepełnionych wojną, dyplomacją i wiele innych. Mamy możliwość wyboru ścieżki, jaką podążą nasi naukowcy, tworząc nowe technologie. Mamy wybór iść w kierunku inżynierii, społeczeństwa lub fizyki. Crusader Kings 2. Gra stworzona przez mistrzów gier strategicznych, czyli Paradox Interactive. Gra ta odsłania przed nami historię, która wrzuca nas w mroki średniowiecza jako regenta, który ma za zadanie jak najlepiej zarządzać państwem. Battlefleet Gothic Armada. Jest to strategia czasu rzeczywistego osadzona w uniwersum Warhammer 40 000. W grze dowodzimy flotą jednej z czterech frakcji i możemy toczyć wielkie galaktyczne bitwy.